Czy to oznacza, że Że mózg na ścianie będzie?
mózg na ścianie będzie?
Przypominam, że trzeba być trzeźwym na aukcji. Zaraz będziemy alkomaty wyjmować. Ewron, nie panuj! Tak nazwał tą emotkę! Ale to inwentory laguje.
Śma EWRCTUCB.
Symy spk, UBNUCB, wszystko spk? Chill. Przegrać z Vasquezem to żaden wstyd. O kurde, co on zrobił? Holy shit, widzieliście to?
A to?
To jest
Nie tak. To jest po przeciwnej stronie.
Skrzynkę!
Wow! Wysadź skrzynkę!
Nie gadaj!
Ściany to wiecie, ściany to tam od... O kurwa, ty!
Yes, Rico. Kaboom.
Ty, mam coś! O kurwa! No, my w prawo możemy, także miłego dnia, panie Sony.
Miłego dnia. Do widzenia!
Miłego dnia, jak jest noc, kurwa, spaliłem! Będę poszukiwany, spaliłem, spaliłem, spaliłem! Spaliłem alibi.
Potem resztę rzeczy.
Polis! Jasne, już jadę.
Mam nadzieję, Bracie licytację dzięki za suba.
Ty kurwo. Uderzyłeś we mnie, tak.
W życiu bym nie powiedział.
Nie ma problemu, to moja wina. Nie mnie. Dziękuję, do widzenia! Jeszcze stacja. No kurwa mać! Jak jeździsz, kurwa? Jak jeździsz? Którym pasem?
Jak jeździsz?
Jak jeździsz? Którym pasem? Patrz, no nie da się z tymi ludźmi.
Skoro jeden wychodzi za masło, to zostaje
Jeden za masło i wolny odjazd.
Dobra, zostaje pięciu i co wtedy?
Dzień dobry.
Stój, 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 stój.
Ja mam stać?
Tak, stój, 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 stój.
Dlaczego No spokojnie, spokojnie, no co?
Mam go na swoim 20, potrzebuję wsparcia.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz!
Nie ruszaj pojazdem!
Ruszamy pojazdem! <laughs> Naprawdę, kurwa, kampił tu?
Strzelaniny z klipsami, no.
Lukas, poczekajcie dziewczyny, słuchaj.
Co ty kurwa robisz?
No świetnie, wziąłem z sobą, co nie mogę, to mam czarną.
Nie no, spoko.
Zabij go sobie. Żartowałem.
Nieźle, laborant, kurwa. Ty jesteś taki labo.
Co?
Odjeb tego kota, jak mnie nie wypuścisz.
No nie,
no widzisz.
No to ci klucze.
Kota masz!
Ojciec, pieniądze.
Słuchaj, mnie też tym nastraszył.
Weź pieniądze.
Okej, chodź, chodź, ci klucze oddam, bo chciałem, żebyś otworzył drzwi.
Nieśmiały, żeby zagadać do dziewczyny, wyje jakieś zagadywanie do dziewczyny. Ja nigdy nie czaiłem. Nic. Leżymy. A co? Czekamy w
Nie, spokojnie panowie, tu już wszystko ogarnięte.
Wszystko ogarnięte, bardzo dobrze, super, super.
Dawajcie, za chwilę wychodzi. Jeszcze nie, za chwilę wychodzimy.
Jakiś czat, jak można kogoś poderwać na actually pick-up line? Rozpierdala mnie to, w sensie co? Podchodzisz do jakiejś randomowej dziewczyny i hej mała, bolało jak spadłaś z nieba, ona mówi ja pierdolę, insane, gadamy. Jakby, nie wiem, nie ma chyba czegoś takiego jak pick-up line. To naprawdę działa na kogoś? Przecież to jest mnie by skręciło w brzuchu, jakbym był dziewczyną. Nie wiem, no po prostu jakoś naturalnie, nie wiem, no wiesz, nie wiem, nie da się, bo to trzeba jakoś sytuacyjnie, nie? Ja pierdolę, bierz naszego!
Binokular, widzę, binokular.
Binokulars, go to!
Widzę.
Tam, tam, przed nami! Kurwa, za bardzo poddymione!
Świeć tu, świeć! Ja pierdolę, gdzie są drzwi?
I to tam jest, idź, kurwa! Przed nami, czekaj, sprawdź.
Tak.
Ja pierdolę, tam to będę grubo, powiem wam. No a co, a ja a co będę widział?
A ja
A po co ci noktowizor, kurwa? Po co ci noktowizor?
Z żabki go kurwa wziąłem, on nie działa.
Co ty kurwa, jak Kasjusz Belt from Żabka?
No, kupiłem go w sklepie zabawkowym, on kurwa nie działa, mam ciemno jak nie wiem.
Tak, to jest jak w smyku na napad się szykuje.
Nie świeciaj we mnie, bo razi.
Słuchaj, wyzywam cię na pojedynek.
Tak?
Trochę mnie tu.
Obezwładniam go! Zakuwam ci ręce, lewa, prawa! I co ty na to? Nie!
Kolejny zgon na napadzie!
Chodź tu kapela, chodź, chodź, chodź.
Daj.
S.
Binokular
Teraz, co teraz?
Dobra, to jest wasz ranny?
Tak.
Nie,
Ozdoba.
Dobra, to choinkę.
Karot, a ty się kur... nie poczuwasz? Gdzie ty stoisz?
Ja jestem z wami.
No i git.
Zostaw tą skarpetkę. Masz jedną na stopie.
No o co chodzi?
Spokój się, Karot.
Wuja, przestań!
Ale nie świeci mi po oczach, boli to!
Wuja, kur... pokaż źrenicę!
Boli to!
Źrenicę pokaż!
Przestań chlać!
Źrenicę!
Aha, widziałeś taki trik?
Widziałem.
I patrz, no i to o tym mówię! To nie da się zdachować, bo to jest już inna faktura.
Przesiadka, uciekamy przed policją. Ale dziwnie wygląda, rozwalony.
Gramatura. No trochę wygląda szybciej. Zrzuciłem zbędny balast, teraz to zapierdam koło w bok.
I pa, dalej jadę. I wiecie, restauracje, które się nazywają na przykład, nie wiem, pod Grzegorzem, nie? Randomowo, no to oceny są spoko, bo chuj wie, czy pod Grzegorzem jest git, czy nie, ale wiesz, Biedronka numer 714, co tam może być?
Trochę smukłem, jak usłyszałem, że Skibidi, mogę źle pamiętać XD, chodzi po całym i sobie przypomniałem, jak mówiłeś, że NPC od czarnych chodzi po mieście.
I chłop napisał, drogo. <laughs> No kurwa, nie mogę.
A to jest tu? O tu.
Tu jest tutaj, no.
No.
Bardzo dobrze, Dia.
O, widzisz, czuwam. Dzięki, czat.
Tu. Ty się już naprawdę, Dia, nie pierdolisz w tańcu, nie?
Słucham?
Dobra. Dobra, ruszam!
Mów kiedy gazować.
Je, go, go, go!
Jadę!
O kurwa! Ja pierdolę! Widzę pług, widzę pług! <laughs> To się jeszcze dopracuje! Ból, ból, ból. Czemu się to zatrzymuje? Ty no to kurwa wyjeb z tego.
Zatrzymaliśmy się,
No, to ty masz to samo teraz co ja, jestem z tyłu cały czas.
Kurwa, to w drugi pas musimy jechać.
<laughs>
Bo na tym pasie nikt, na tym pasie są problemy.
Ja pierdolę!
Moja głowa!
DJ Boy nas chyba zaatakował.
Kurwa! El Goblino!
Jezu. Będę wymiotował, będę wymiotował.
Ja ale mi się w bani kręci,
Mam problem z błędnikiem, nie mogę. O Jezu.
Stani, kurwa!
Stój, zamykam oczy, nie mogę.
Moja głowa, zżygam się,
O.
Oj, kurwa, tym Lambo!
Zżygam się, zżygam się, ale ja mam silnik, ja nie mogę jechać!
Będę żygał, ale Lambo tu już nie ma.
Pożygam się, proszę, nie dobrze mi, błagam, błagam, błagam.
Dwa miesiące temu, co wy robicie?
Co jest, chłopaki? Co wy robicie?
Ewidentnie coś się pierdoli.
Ty wysiadasz.
Ta, ja wysiadam, ja wysiadam.
Wysiada Samek.
Siadaj.
Teraz kurwa zobaczycie!
Space E!
Grzechu, spokój!
Space Travel!
Czemu nie zrobię? Odsuń się, Grzechu! Grzechu, odsuń się! Odsuń się!
Zamykaj, zamykaj!
Na razie!
Nie mogę zamknąć!
Dawaj! SpaceX rusza!
Zamknąłeś! Zamknąłeś!
Nie jest zamknięte, nie jest zamknięte!
Jedź, jedziemy! Go, go!
3, 2,
Nie rób tego, nie rób tego!
Go!
1!
Nie zamknął paki, nie zamknął paki.
Go!
Nie
Startuj!
No nie zamknąłem, bo się kurwa nie da!
zamknąłeś paki!
Kurwa mać, pobugowane jest wszystko!
Go! No i polecieli dalej niż my.
Tu może kurwa coś działać raz kurwa w życiu!
Serwer oddaję, co?
Problem. Okej. Rakieta w kosmos.
Spokojnie. A pan co miał?
Gdzie jest opór?
Spokojnie, kolego, spokojnie. Tylko kamzę.
Dobra, przepraszam.
Nie musisz pisać.
Spokojnie.
Też sprawdzę. 238, 283. Jest, wszystko się zgadza. No tutaj to jest wysoko. Dzięki. Spoko.
Podejdź do nich na chwilę. No nie, ja ostro odradzam podchodzenia tam bliżej, bo jest strefa wojny V2. Więc poczekajcie, lepiej sobie bezpiecznie.
Wracamy do siebie, spokojnie.
A ja odradzam tutaj przerywanie wycieczki pieszej.
Podwieźć was?
Na spokojnie.
Na spokojnie, my sobie poradzimy.